Reklama.
Przeceny na święta w Media Expert. Smartfony, telewizory, laptopy, smartwatche, ekspresy do kawy, roboty sprzątające, szczoteczki magnetyczne, depilatory świetlne w super niskich cenach.
Masz taniej w Media Expert.
Jak wymarzone prezenty to Allegro. Teraz okazja pod choinkę, odzież i obuwie dziecięce od sprawdzonych marek z gwarancją najniższej ceny. Sprawdź szczegóły na gwarancja allegro kropka p l i znajdź idealny prezent. Jak tak, to Allegro.
Nigdy nie mam pomysłów na prezenty. O, a co tu się schowało w tym kalendarzu?
Święta nadchodzą, nie daj się im zaskoczyć. Codziennie nowy prezent w kalendarzu prezentowym. Wejdź na R M F max kropka p l i napisz, komu mógłby pasować pod choinkę. Do zgarnięcia tysiąc złotych na prezenty od Media Expert.
Tysiące pomysłów na prezenty znajdziesz u sponsora konkursu w sieci sklepów Media Expert. Ekspertów od prezentów.
Na kulę bałwana, ależ sypnęło promkami! Cud normalnie! Bo w Netto świąteczne okazje zwalają z sań! A ty jak zareagujesz na pomidory malinowe Luz w cenie dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za jeden kilogram, aż pięćdziesiąt procent taniej, a na schab wieprzowy sztuka mięsa Megapaka w cenie jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć za jeden kilogram, również aż pięćdziesiąt procent taniej! Wow! Netto! Zadziwiająco tanie święta!
Nam, pracownikom Agaty, jest trochę przykro, że jeszcze nie wszyscy wiedzą, że w Agacie mamy tak wiele ślicznych dodatków świątecznych.
Nawet sam Mikołaj był i nas chwalił.
A to na pewno był prawdziwy Mikołaj?
No, no przecież prawdziwego Mikołaja się od razu odróżni.
A, no tak.
Mikołaj chwali też świąteczną promocję w Agacie. Aż do czterdziestu rat zero procent albo pięćdziesiąt złotych rabatu od razu. Za każde wydane pięćset złotych na wszystkie produkty. Tylko do niedzieli. Szczegóły w sklepach i na agata meble kropka p l. Przytulne święta biorą się stąd. Agata.
W MediaMarkt znajdziesz idealny prezent. Na przykład frytkownica beztłuszczowa Philips Ovi Mini. Najniższa cena z trzydziestu dni przed obniżką to trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Teraz za dwieście osiemdziesiąt dziewięć złotych. MediaMarkt.
Słyszysz ten grzmot? To nie burza. To chrupnięcie mega crunchy batona proteinowego Verwa z orzeszkami. To pyszne chrupnięcie, to wysoka zawartość białka, bez oleju palmowego i syropu glukozowo-fruktozowego za jedyne osiem złotych za dwa batony w zestawie z aplikacją Orlen Witaj. Promocja dotyczy wszystkich smaków batonów proteinowych Verwa i obowiązuje do szóstego stycznia z aplikacją Orlen Witaj. Orlen. Witaj, epickie okazje.
Panie Pascalu, czy mógłby pan zdradzić mi swój sekretny przepis na święta?
Tak? To żadna tajemnica, pani Barbara. Super prezenty na przecenach, na święta w Media Expert. Trzeba kupić i wszyscy zadowoleni.
No i merci bardzo.
No i wesołe świąt.
Przeceny na święta w Media Expert. Smartfony, smartwatche, laptopy, tablety, słuchawki bezprzewodowe, ekspresy do kawy i setki innych rewelacyjnych pomysłów na świąteczne prezenty w super niskich cenach.
Święta tuż, tuż, a w domu jak zawsze dużo do zrobienia. W R T V Euro A G D znajdziesz sprzęty, które pomogą przygotować dom na święta. Na przykład telewizor Sharp pięćdziesiąt pięć cali, Q L E D. Najniższa cena z trzydziestu dni przed obniżką to dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Teraz za dwa tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć. Dodatkowo do pięćdziesięciu rat zero procent i do czerwca nie płacisz. R R S O zero procent. Promocja ratalna do dwudziestego trzeciego grudnia. Regulamin w sklepach i na euro kropka com kropka p l.
I po reklamie. Reklama. Marian, a gdzie kupimy prezenty?
Mm. W Media Expert, Barbara.
No to wiem, no dobrze, ale dla...
W Media Expert.
A dla...
Też w Media Expert, Barbara, na przecenach na święta.
Setki rewelacyjnych pomysłów na prezenty znajdziesz w Media Expert.
Cześć, tu Ola Mirosław. Żeby wspinać się szybko, trzeba mieć mocny chwyt. A żeby złapać lokatę na wysokie siedem procent, wystarczy mieć konto w Credit Agricole.
Tak, otwórz konto dla Ciebie i załóż lokatę przez apkę Credit Agricole. Robisz klik i gotowe. Twoje oszczędności mogą wspiąć się nawet na siedem procent. Bank Credit Agricole.
Lokata powitalna na dziewięćdziesiąt dni to promocja do konta dla Ciebie, Prime lub Move. W ciągu czternastu dni od otwarcia konta możesz otworzyć jedną taką lokatę na kwotę od tysiąca do stu tysięcy złotych. Oprocentowanie stałe jeden procent w skali roku podwyższymy do siedmiu procent, jeśli spełnisz warunki promocji. Oferta dostępna w placówkach i aplikacji C A dwadzieścia cztery Mobile do piętnastego grudnia tego roku. Z oferty nie mogą skorzystać osoby, które miały u nas konto w ciągu ostatnich dwóch lat. Szczegóły w regulaminie Lokata Powitalna Plus, edycja trzecia. Credit Agricole Bank Polska S A.
A ja, proszę Państwa, najpierw wchodzę do aplikacji Moje Sklepy, a dopiero potem do sklepu. Bo z aplikacją Moje Sklepy śmietana piątnica osiemnaście procent, czterysta gramów, trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. A koncentrat Krakus cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za sztukę przy zakupie dwóch. Oferta obowiązuje od piętnastego do siedemnastego grudnia w wybranych sklepach Groszek, A B C i Eurosklep. Lista sklepów, limity i więcej mega okazji w aplikacji Moje Sklepy. Moje Sklepy. Znamy się. Cezary Żak.
Marian, a gdybyś był Mikołajem?
No to prezenty kupowałbym w Media Expert.
Na przecenach na święta.
To wiadomo.
Przeceny na święta w Media Expert. Na przykład smartwatch Huawei Watch G T sześć Active czarny. Najniższa cena z ostatnich trzydziestu dni przed obniżką tysiąc dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Teraz za jedyne dziewięćset czterdzieści dziewięć. Z kodem rabatowym taniej.
Masz taniej w Media Expert.
Świąteczny prezent szyty na miarę? Nowe mieszkanie na osiedlu Tkacka od dewelopera Agrobex. Czeka na Ciebie gotowe, dostępne od ręki w Sulechowie w sąsiedztwie zielonych terenów rekreacyjnych z łatwym dojazdem do Zielonej Góry. Zrób prezent sobie i swojej rodzinie już od siedmiu tysięcy złotych za metr.